Aby lekcje historii miały właściwy wymiar w naszej ojczyźnie i tak dalej, i tak dalej. I myślę, że przesłaniem tego spotkania powinno być także to, że powinniśmy iść ich śladem i powinniśmy nadal o tą sprawiedliwą, uczciwą i prawą Polskę walczyć. I o to was proszę. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Teraz już dotarł do nas poseł, europoseł Jacek Kurski. Proszę bardzo.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. 14. raz czcimy tutaj pamięć porucznika Józefa Dambka. Pamiętam, że pierwszy raz w roku 2000 jako wicemarszałek województwa pomorskiego tutaj byłem. I też tak jak dzisiaj, nie wszystkim się to wtedy podobało. W 1944 roku, kiedy ginął Józef Dambek, pewnie też było tak samo zimno, tak samo wydawałoby się nieprzyjemnie. Ale dla Polski było wtedy jeszcze gorzej niż dzisiaj. 5 stycznia 1944 roku armia sowiecka dotarła do granic II Rzeczpospolitej. Przed Polską otwierała się perspektywa nowej okupacji, zamiany okupacji niemieckiej na sowiecką. Jest coś symbolicznego w tym, że Józef Dambek został wydany przez agenta Gestapo, który później stał się konfidentem bezpieki i NKWD. I jest coś symbolicznego w tym, że do dziś dnia nie ma tutaj tych obchodów, które miałyby charakter państwowy. Nie ma tych obchodów, które powinny być na miarę tego bohaterstwa, za które zginęli bohaterowie Tajnej Organizacji Wojskowej. W 2009 roku był tutaj z nami Aleksander Szczygło, zanim zginął w katastrofie smoleńskiej. Pamiętam jego słowa wypowiedziane, że zwróci się do Bogdana Klicha, ministra obrony narodowej, o wojskową asystę w tym miejscu, o to, żeby te obchody miały charakter państwowy. I jest coś symbolicznego w tym, że do dziś dnia ta sama władza, która była wtedy, niestety jest i dzisiaj, tej asysty i temu charakterowi państwowemu tych obchodów zaprzecza. Jest coś symbolicznego w tym, że my musimy się tutaj, jak posłanka Arciszewska czy ja, stawiać przed sądem, żeby bronić ludzi, którzy mieli odwagę wbrew różnym innym osobom czcić pamięć bohaterów Tajnej Organizacji Wojskowej właśnie w tym miejscu. Nie ma asysty wojskowej, nie ma państwowych obchodów, a musimy się tłumaczyć za dawanie świadectwa prawdzie przed sądem. Ale jest sposób na to, ja się zgadzam, że jest sposób na to, żeby to zmienić. Tą Sytuacją i tym środkiem, żeby to zmienić, jest kartka wyborcza. I musimy rzeczywiście zrobić wszystko, żeby ta myśl, ta opcja narodowo-katolicka, której wierna była tajna organizacja wojskowa Gryf Pomorski, za który ta opcja i te wartości, za które ginął porucznik Józef Dambek, wreszcie w Polsce zwyciężyła. I mam nadzieję, że my wszyscy jesteśmy jemu, rozumiemy, że jesteśmy to winni i zrobimy to, żeby te wybory dla Polski prawdziwej, Polski uczciwej, Polski sprawiedliwej i narodowo-katolickiej wygrać i żeby następne obchody tutaj miały już w końcu charakter państwowy i miały asystę wojskową. I tego wszystkim Państwu z całego serca życzę. Szczęść Boże.
Dziękuję bardzo. Tak, też mam taką nadzieję, że w przyszłym roku będzie asysta wojskowa, będzie 70-lecie śmierci, okrągła rocznica i na pewno o to zadbamy. Teraz jeszcze Zenon Mroczkowski, Liga Polskich Rodzin. I na tym zakończymy. Chyba że pani starosta chciałaby zabrać głos. Pani Janino? Czy pani chciałaby zabrać głos? Tak, poczekaj, to może... O, pani starosta zawsze z nami jest.
Czcigodny księże, szanowni państwo, jako gospodarz tego powiatu chciałabym wyrazić ogromną radość z tego spotkania, z corocznego spotkania, spotkania w tym miejscu na ziemi kaszubskiej. Jesteśmy dumni, że nasza ziemia kaszubska i Kaszubi zapisali się tak wspaniale, wspaniale w historii Polski. Zbieramy się po to, żeby o tej historii pamiętać, czcić wszystkich, którzy polegli, nie tylko tych, którzy w tym miejscu zginęli, nie tylko tych, którzy walczyli tu, w tym miejscu, na ziemi kaszubskiej, ale sięgajmy pamięcią do tych wszystkich, którzy ginęli w różnych miejscach naszego kraju i nie tylko, bo tak wielu zginęło na nieludzkiej ziemi, <clears throat> na Syberii. I to też byli ludzie, którzy oddali życie za naszą ojczyznę, za naszą piękną ojczyznę. Pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich i dziękuję za to, że jesteśmy wszyscy razem tu w powiecie kartuskim. Dziękuję.
I do zobaczenia za rok, pani starosto. Proszę bardzo, Zenon.
Szanowni Państwo, witam serdecznie Państwa i Cieszę się, że możemy tutaj być, tak jak było to powiedziane, w coraz większym składzie co roku. Spotykamy się tu od nastu lat, już nie pomnę ile. Szczególne podziękowania ja bym chciał tu złożyć dla kolegi Romana, który ze swoim godnym podziwu uporem organizuje i tutaj nas inspiruje do tego. Moi Państwo, występuję w imieniu zarządu, prezesa Zarządu Głównego Ligi Polskich Rodzin, który niestety z nami w tym roku nie mógł tu być, bo sprawa rodzinna, pogrzeb wypadł, tak bywa. Ale moi kochani, Liga Polskich Rodzin, czując się spadkobiercą tych tradycji narodowych, a przecież porucznik Dambek i gro jego żołnierzy to byli ludzie Stronnictwa Narodowego przedwojennego. Obiecujemy i skład, mówię to w imieniu i całego zarządu i Ligi Pomorskiej, moi kochani, będziemy zawsze tutaj i w tych miejscach, gdzie krew żołnierza, krew Polaka wsiąkła w ziemię. Myślę, że jak klasyk pewien powiadał, wojna trwa zawsze, czasami tylko strzałów nie słychać. Moi Państwo, to tu się dzieje. Przecież my nie musimy w tym gronie sobie powiadać, czego niedawno byliśmy świadkami. Już nie mówię o pomniku, ale krzyż poświęcony przez księdza prałata, księdza Jankowskiego, ten krzyż, on stał kiedyś po drugiej stronie. Ci, którzy biorą tutaj udział, pamiętają to. Moi Państwo, dzisiaj takie rzeczy u nas się dzieje. To jest normalne działanie wrogie. Ja innego określenia na to nie mam. Pozwólcie Państwo, że parę słów w imieniu prezesa tutaj to posłanie, które otrzymałem, odczytam. 69. rocznica śmierci niezłomnego Polaka, porucznika Dambka, przywódcy TOW Gryf Pomorski, największej organizacji konspiracyjnej na Pomorzu, skłania do głębokiej refleksji, nie tylko w odniesieniu do pięknych kart polskiej historii, ale przede wszystkim zmusza do twórczej kontynuacji ich ideowego dziedzictwa. Celem organizacji, jak to jest w deklaracji ideowej, było przeciwstawienie się nawale germańskiej, która od przeszło 1000 lat wdzierała się podstępem, pożogą, morderstwem na prastare ziemie słowiańskie, aby wytępić naród, który poprzez wieki był zaporą dla hord germańskich. Drang nach Osten, polnische Pest ausgerotten muss sein. To są tylko dwa cytaty, moi Państwo, jakże dla nas groźne. I choć ohydny, nowoczesny barbarzyńca przejściowo zapanował, Jednak nie udało mu się złamać ducha Polaków, ponieważ zebrali się synowie Pomorza owiani duchem patriotyzmu i dali podwaliny organizacji, która ma się przeciwstawić skutecznie zwyrodniałym planom wiecznego mąciciela pokoju narodów. Oby słowa deklaracji ideowej Gryfa Pomorskiego ciągle brzmiały w sercach Polaków, motywując do wytrwałej, mądrej i odpowiedzialnej służby dla ojczyzny. Również, a może przede wszystkim dzisiaj, w obliczu rosnącej politycznej, gospodarczej i militarnej dominacji niemieckiej w Europie. Zmiana metod tej ekspansji nie może nas uspokajać, a organizowane akcje mające na celu emocjonalne skierowanie słuszności polskich obaw w inną stronę nie mogą nas mylić, odwracając uwagę od zagrożeń głównych. Oblicze ideowe Gryfa Pomorskiego oparte na wartościach narodowych i katolickich, skupiające patriotyczne środowiska Polaków, były skazane na eksterminację zarówno przez Niemców, jak i później przez komunistów. Dziś również walka trwa w Polsce i w Europie z ludźmi i środowiskami odwołującymi się do idei Boga i Ojczyzny. Wyszydzanie, obrażanie, eliminowanie z publicznej debaty, ale również i to, zwłaszcza w Polsce, ośmieszanie i podważanie zaufania poprzez instrumentalne traktowanie wiary, Kościoła i patriotyzmu obserwujemy dziś na porządku dziennym. Czcząc pamięć Józefa Dambka, wczytując się w testament ideowy jego organizacji, spełniamy go w dzisiejszej rzeczywistości naszej ojczyzny. Nie polega to wyłącznie na werbalnym, okolicznościowym, deklaratywnym utożsamianiu się z jego dziełem, ale na praktycznej realizacji programu zmierzającego do budowy suwerennej Polski. Niech porucznik Józef Dambek i ksiądz Józef Wrycia staną się patronami odbudowy naszej polskiej tożsamości w rytm słów też z pomorskiej ziemi Józefa Wybickiego. Jeszcze Polska nie zginęła. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I na tym byśmy zakończyli tą część przemówień. Teraz ja mam, słuchajcie Państwo, takie pytanie. Teraz będzie modlitwa za wszystkich zmarłych partyzantów Gryfa, w tym za porucznika Dambka. I potem miał być apel poległych. Czy mamy siły na to, żeby ten cały program przeprowadzić? Czy apel poległych zrobimy już w Szymbarku? Dobrze. To w takim razie proszę księdza proboszcza o modlitwę.
Macie dla mnie ten.
Moi drodzy, w tym miejscu, gdzie tutaj wszyscy się gromadzimy, niech modlitwa będzie tym ostatnim elementem, który tutaj zostawimy. Ale modlitwa nie tylko za porucznika Dambka, za jego partyzantów, ale też za wszystkich, którzy oddali życie w obronie Najjaśniejszej Rzeczypospolitej. Tutaj wielu z Was ma na różnych cmentarzach świata pochowane swoich bliskich, którzy wyszli z tej ziemi. I niech ta nasza modlitwa będzie wyrazem pamięci o nich, że chociaż może gdzieś tam na końcu świata nie jesteśmy przy ich grobie i nie będziemy, ale o nich pamiętamy i doceniamy to, co zrobili dla naszej ojczyzny wtedy, a co owocuje dzisiaj w ich intencji. Prosząc o miłosierdzie Boże, o łaskę życia w niebie ze świętymi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Dobry Jezu, a nasz Panie. Dobry Jezu, a nasz Panie.
Daj im wieczne spoczywanie.
Dobry Jezu, a nasz Panie.
Daj im wieczne spoczywanie.
Przez nieskończone miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
To dziękujemy bardzo. Ksiądz proboszcz już będzie musiał nas opuścić, a teraz przygotujemy się do złożenia wiązanek kwiatów. Ja jeszcze tylko organizacyjnie powiem, że wszyscy potem są zaproszeni do Szymbarku, do Centrum Promocji i Edukacji Regionu. Tam najpierw idziemy na grochówkę, na ciepłą grochówkę, na ciepłą herbatę, kawę, a potem dalsza część uroczystości. Także serdecznie zapraszam do złożenia kwiatów. Teraz, proszę bardzo, wójt gminy Stężyca i Grzegorz, radny gminy Grzegorz Barak. Aha. Teraz Prawo i Sprawiedliwość, Komitet Kartuski wraz z posłem Januszem Śniadkiem i panią poseł Dorotą Arciszewską-Mielewczyk. Zarząd Główny Ligi Polskich Rodzin, Edmund Zając, Tadeusz Chmiel i Halina Kasprzycka.
Tak? Tak. Żołnierze Armii Krajowej Koło w Gdyni. Proszę bardzo. Tak. Starostwo Powiatowe Kartuskie na czele z panią starostą Janiną Kwiecień i członek zarządu powiatu Andrzej Pruszkowski, syn Agnieszki Pruszkowskiej, łączniczki porucznika Józefa Dambka. Dzijak Czesław, Stowarzyszenie Solidarności Emerytów. Urząd Marszałkowski, pan Rozler. Instytut Pamięci Narodowej, Oddział Gdański, pani dyrektor Marzena Kruk i pani inspektor Barbara Męczykowska, którzy nas zapraszają na wystawę opracowaną przez IPN dotyczącą historii Gryfa. To Stowarzyszenie Kaszubsko-Kociewskie Stowarzyszenie imieniem Tajnej Organizacji Wojskowej Gryf Pomorski na czele z wiceprezesami Krystianem Kaczmarkiem, Piotrem Reszkę, Stowarzyszenie Godność Osób Represjonowanych i Więźniów Politycznych Andrzej Osipow i Stanisław Fudakowski i pan Wędrowski Mieczysław. Wojewódzki Związek Sybiraków w Gdańsku na czele delegacji Waldemar Świto, któremu bardzo dziękuję za opiekę nad autokarem. A i pani Maria Wysoczańska, Zarząd Wojewódzki Sybiraków. Proszę bardzo. O. Władziu czapkę włożyć. No, dziękuję bardzo. Teraz wy, tak, proszę bardzo. Teraz wnuczka porucznika Dambka, Grażyna Jaworska wraz z synową porucznika Dambka, Władysławą Dambek. Prosimy bardzo.
Szkoła imieniem Gryfa Pomorskiego z Niechucina. To jest szkoła gimnazjum, tak? Zespół szkół. Także dziękujemy bardzo za obecność, za sztandar, który dzisiaj też mieliście, tak? I pozdrowienia dla dyrekcji. Tak? Młodzież z jednostki strzeleckiej 4023 z Chojnic. Prosimy bardzo. Dobrze. Teraz jest Gazeta Polska, Wejherowo, ale też jest i pani mecenas Wanda Moczyńska, pani Wanda Mieloszyńska, wspaniali ludzie, tutaj cały zespół. Wioleta Mackiewicz, o, Wioleta, no przecież tutaj główny. No tak, o Violetce nie można zapomnieć, o jej działaniach wspaniałych, tak? Tak? I to wszystko, jeszcze tutaj, tak, koledzy? Akcja Katolicka i Ruch Światło Życie z Gdańska? Tak. Z Nowego Dworu Gdańskiego. Z Gdańska. To wszystko. To dziękuję bardzo. W takim razie no, mieliśmy jeszcze zaśpiewać.